I go. 100 prawą. I prawy 3 plus. Dalej 60. I prawy 4 koniec zacisk. 40. I lewy 3 szeroko. 20. Lewy 5 na szuter. 10 i prawy 3 ciasno. I 40 po kuli. I koniec prawy 3, 40 otwiera. I lewy 4 zostań. 20. I prawy 3 wypuść. I 120 prawą. I prawy 3 plus. 60. I prawy 4 koniec zacisk. 40. I lewy 3 szeroko. 20. I lewy 5 na szuter. 10 i prawy 3 ciasno. I 40 po kuli. I koniec prawy 3. 40 otwiera. I lewy 4 zostań. 20. Prawy 3 wypuść. I 120 lewą tym razem. Tam. I lewy 2 szeroko. 40. Lewy 3 na szuter. 80. I prawy 3 podwójny. Prawy 3 podwójny. 40. Hopa środkiem. I 30. I lewy 3. 30. Lewy 3. 20. Prawy 3 długi. Do lewy 3 otwiera. I 15. Prawy 3. Do lewy 3 otwiera.
Do prawy 4, 15 i lewy 4, długi zacisk do 3, zacisk do 3, 10, prawy 3 krótki, do lewy 3, do prawy 3 długi i 10, lewy 4, 20 i hopa środkiem 30 i prawy 3 zacisk, prawy 3 zacisk i lotna. Jeszcze, jeszcze, dobra. No i dobra.
A teraz chyba trochę lepiej.
No tak.